Oczywiście możesz wyłączyć to w płycie i są ekstremalni overclockerzy, którzy kręcą na azocie.
Cześć, jestem Justyna, witam Was serdecznie na naszym stoisku ProLine na PGA 2016 w strefie makerów.
Te opcje są wyłączane.
Chciałam Wam pokazać naszą nową klawiaturę MasterCase L.
No tak, ale jeżeli masz minusową temperaturę, to nie bardzo ci się spali, prawda? Także chyba że jest zimna.
To jest klawiatura Pro, profesjonalna, z brązowymi switchami, proszę bardzo, z podświetleniem krystalicznym, LEDowym, białym, monochromatyczna, z różnymi możliwościami i efektami podświetlenia.
Także spoko. Nie, i powiem wam tak, procesor ma wbudowane opcje, które samo jak gdyby jego zabezpieczają przed tym, żeby się spalił. Nie ma z tym problemu. Dobra, jakieś pytania jeszcze macie co do podkręcania procesora?
Można sobie te podświetlenia dowolnie instalować, personalizować, także pełna dowolność, pełna zabawa naszymi klawiaturami mechanicznymi.
Nikuna. Czy trzeba zachować jakieś bezpieczeństwo odnośnie, nie wiem, zaglądania do obudowy, dotykania procesora, mostków, nie wiem, żeby się nie poparzyć, nie skaleczyć?
To jest jedna tylko z klawiatur w serii MasterCase, a teraz pokażę Wam obudowy.
Nie, powiem tak, no trzeba, bo nie będę wam tego demonstrował, ale gdybyście wsadzili palucha w wentylator, to karta.
To jest obudowa modularna MasterCase, MasterCase Pro, MasterCase Maker, przepraszam najmocniej, z pełną dowolnością konfiguracji, zdejmowane panele z okienkiem, daje możliwość dowolnego konfigurowania komponentów w środku, również wymuszanie przepływu powietrza w obudowie, wiatraki mogą być i z przodu, i z tyłu, także cokolwiek chcecie zrobić z tą obudową, zapraszam.
Smażycie. Ja smażyłem na procesorze. Tak, był ten problem, dlatego że obecnie w niektórych sprzętach nie rozgrzewają się tak bardzo. Natomiast gdybyś palcem dotknął, poparzyłbyś się. Idzie. Tak, widziałem. Widziałem to się smaży na karcie graficznej.
A teraz pokażę Wam dokładnie tę obudowę, tylko w kustomizacji naszego przyjaciela z Portugalii, Lefankiego.
Tylko 460 460. Wszystko się da zrobić, natomiast nie wiem, czy widzieliście ja smażyłem jajecznicę na
Zapraszam tutaj do nas. Otóż właśnie twórca Lefanki i jego dzieło MasterCase Pro w wykonaniu na PGA 2016 u CoolerMastera.
Ja miałem postawić klamkę, żeby postawić klamkę.
Zapraszamy do nas, wbijajcie. Mamy bardzo dużą strefę makerów. W tej chwili Black White opowiada o tym, jak robić overclocking. Mamy Malika, który robi zdjęcia. Jutro pokaz moderów. Także zapraszam do nas serdecznie. Trzymajcie się, pozdrawiamy.